Wiadomości lokalne, dzień dobry. Policjanci z Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie zatrzymali trzech mężczyzn, u których zabezpieczono największą od lat ilość nielegalnego alkoholu i papierosów oraz kilkadziesiąt gramów nielegalnego tytoniu.
Policjanci z Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie zatrzymali trzech mężczyzn, a częstochowski sąd aresztował w związku z popełnionymi przestępstwami akcyzowymi oraz udziałem w zorganizowanej grupie przestępczej. Jak ustalili policjanci, ci mężczyźni posiadali bardzo duże ilości papierosów, to jest ponad osiemnaście tysięcy paczek, a także bardzo duże ilości alkoholu i tytoniu bez znaków akcyzy. Jest to bodajże największy sukces policji zajmującej się przestępczością gospodarczą w zabezpieczeniu mienia wartości prawie czterdziestu ośmiu tysięcy złotych. Ponieważ sprawa wymaga jeszcze wyjaśnienia, ustalany jest udział innych osób w przestępstwie, gdyż najprawdopodobniej osoby te zajmowały się nie tylko posiadaniem, ale i handlem tymi towarami na większą skalę. Osoby te zostały aresztowane, a sprawa wymaga dalszego wyjaśnienia.
Częstochowska policja poszukuje świadków, którzy rozpoznają sprawców kradzieży kart bankomatowych i pieniędzy na szkodę trzydziestopięcioletniej kobiety. Złodzieje wykorzystali fakt, iż pokrzywdzona zapisała na kartach numery PIN.
Policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie poszukują czterech osób, które dokonały kradzieży kilku tysięcy złotych, pieniędzy, które były zgromadzane na kartach, na kontach bankomatowych częstochowianki. Do przestępstwa doszło piątego października. Jak ustalili policjanci, kobiecie skradziono portfel. W tym portfelu miała kilka kart bankomatowych, no niestety z zapisanymi numerami PIN. Po tej kradzieży przestępcy udali się do jednego z bankomatów na ulicy Dekabrystów, a następnie dokonali wypłaty kilku tysięcy złotych. Za zgodą prokuratury policja publikuje zdjęcia tych osób, gdyż podczas pobierania pieniędzy osoby te zostały zarejestrowane kamerą monitorującą znajdującą się właśnie w bankomacie. Poszukujemy wszystkich tych osób, które rozpoznają przestępców i prosimy o kontakt z częstochowską policją.
pięćdziesiąt tysięcy złotych będzie kosztowało zrobienie porządku na Starym Rynku w Częstochowie i zabezpieczenie wykopalisk archeologicznych. Nie wiadomo, jaka będzie przyszłość Starego Rynku. W tym roku archeolodzy nie prowadzili tam badań, bo za późno, gdyż dopiero w październiku ogłoszono przetarg na ich kontynuowanie.
Teren Starego Rynku zostanie zabezpieczony, jest już gotowy projekt. W tym tygodniu mamy otrzymać pozwolenie na pracę od konserwatora zabytków. Zostanie jeszcze tylko zgłoszenie tych prac do Wydziału Architektury i będzie można rozpoczynać. Liczymy na to, że te prace rozpoczną się już w przyszłym tygodniu. Mamy też nadzieję, że całość uda się zrobić w tym roku, jednak jeśli pogoda pokrzyżuje nam plany, w tym roku zrobimy to, co najważniejsze, czyli będziemy działać w takim kierunku, aby nie zniszczyć tego, co już tam zostało odkopane i, i pokazane, a wtedy reszta prac, tych, które będą mogły poczekać do wiosny, będzie kontynuo- kontynuowana wiosną. Jednak tak jak mówię, liczymy na to, że wszystko uda się jeszcze zrobić w tym roku, może pogoda będzie dla nas łaskawa.
A na czym te prace będą polegały? Jakie to będzie zabezpieczenie?
Przede wszystkim zabezpieczymy to zadaszenie, które tam jest, ale będą także prace budowlane w miejscach, które zostały odkopane, czyli tam jest waga miejska, studnia, domniemana chłodnia, mury ich będą wzmocnione, tak aby to nie uległo zawaleniu.
Wojewódzki Szpital Specjalistyczny w Częstochowie już po raz drugi otrzymał tytuł Szpital Przyjazny Dziecku. Tytuł przyznaje Krajowy Komitet Upowszechniania Karmienia Piersią. Trzeba spełnić wiele warunków, by dostać statuetkę bociana. Przede wszystkim popierać karmienie piersią oraz rozpowszechniać je. Częstochowski Urząd Miasta uruchomił stronę internetową poświęconą projektom, na które pozyskano środki pochodzące z Unii Europejskiej. Przede wszystkim tym realizowanym przez miasto oraz jednostki podległe. Więcej informacji znajdziecie Państwo na podanej stronie internetowej. Wczoraj w Ratuszu Miejskim odbyło się uroczyste rozpoczęcie kampanii społecznej Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych zatytułowanej Ja nie ochronię dziecka przed przemocą, ty możesz. Podczas konferencji przedstawiono główne cele kampanii oraz zaprezentowano spot promocyjny, ulotkę i symbol akcji w postaci pluszowego słonia. W najbliższą niedzielę o godzinie dziewiętnastej w częstochowskim klubie Zero odbędzie się koncert zespołu Bulldog promujący wydanie najnowszej płyty pod tytułem Chrystus Miasta, zawierającej niekonwencjonalne aranżacje wierszy poetów polskich Tuwima, Staffa i Barańczaka. Natomiast w sobotę na deskach sceny Akademickiego Centrum Kultury zabrzmią największe hity zespołu The Beatles w wykonaniu zespołu Collegium Cantorum Częstochowensis oraz gwiazdy polskiej muzyki rozrywkowej Łukasza Zagrobelnego. Koncert odbędzie się w ramach corocznego cyklu imprez pod tytułem Musicalia Częstochowiana. Od czerwca przyszłego roku turyści będą mogli korzystać z nowego szlaku na Jurze Turystyczna Dolina Wiercicy. Wczoraj w Złotym Potoku, gdzie rzeka Wiercica ma swe źródła, wójtowie czterech gmin Janowa, Olsztyna, Przyrowa i Dąbrowy Zielonej podpisali umowę o realizacji projektu budowy szlaku. To wszystko w dniu dzisiejszym. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.